Dzień dobry kochani, zapraszam na krótkie czytanie dla dróg życia, wibracji numerologicznych od 1 do 9. Dzisiejsze czytanie będzie odbywało się z trzech talii kart, kart wsparcia Doliny Cudów, kart anielskich oraz kart anielskiego tarota. I przechodzimy do naszych jedynek. Nasze jedyneczki już sobie zapisuję, o której godzinie pojawiacie się w czytaniu. Karta wsparcia Doliny Cudów dla Was, drogie jedynki, to odpuszczanie. Pobłogosław tę sytuację, droga jedynko. Odpuść. Karta anielska, o już Wam się tutaj pojawiła. Praca z energią. Odwróciła się do Was karta. Życie bywa elektryzujące, ponieważ samą jego esencję stanowi energia. Twoje ciało to niezwykłe pole energetyczne, na które miłość wywiera korzystny wpływ. Twe dłonie i serce są gotowe, żeby przekazywać uzdrawiającą energię swoim bliskim i klientom. Być może takie zdolności w sobie odkryjecie, drogie jedynki. Karta tarota na listopad. O. Trójka kielichów, czyli czas świętowania przed wami. Być może jakieś radosne nowiny, może jakieś wiadomości, które będą warte świętowania, jakieś spotkania, zaręczyny, śluby, ciąże, no nie wiem, wybierzcie sobie z tego, co chcecie. A na pewno jest to czas, kiedy warto swoją wdzięczność wyrazić światu i uczestniczyć we wszystkich grupach, wspólnotach i takich związkach, które są bardzo zażyłe, które są bardzo ze sobą związane i domagają się wręcz waszej obecności, drogie jedyneczki. A zatem jest to na pewno miesiąc błogosławienia sytuacji, w których się znajdujecie. Jest to miesiąc pracy z energią swoją bądź z energią innych osób, jeśli macie takie zdolności. I miesiąc, kiedy będziecie świętować i cieszyć się z życia. I tego Wam życzę z całego serca i serdecznie wszystkie jedynki pozdrawiam. A teraz zapraszam numerologiczne dwójki. Numerologiczne dwójki, karta wsparcia Doliny Cudów dla Was dwójeczki to Prowadzenie. Tak, patrzę, gdzie tu pokazać, żeby było widać kartę. Nie schodź z tej drogi, droga dwójeczka. Jesteś na dobrej drodze, jesteś prowadzona. Karta anielska. Ocean. Mają dwójki ocean, który mówi: głębokie, błękitne morze przemawia do twej duszy, przynosząc uzdrowienie i ukojenie. Wystarczy, że wyobrazisz sobie, jak zanurzasz się w jego uzdrawiającym łonie, by doświadczyć upragnionych rezultatów. Najlepiej jednak spędź trochę czasu nad prawdziwym oceanem. Niech jego moc i piękno zmyje wszelkie troski i obawy. Ocean przed wami się piękny otwiera i przynosi uzdrowienie, ukojenie. Zobaczymy, jak to jeszcze energetycznie w tarocie dla Was będzie spinało jakąś klamrą być może to, co było wcześniej, a może doda się kolejną energię. Zobaczymy. Macie szóstkę kielichów. Szóstka kielichów to jest taka karta, kiedy wracamy do przeszłości, kiedy właśnie ten głęboki ocean nas zaczyna pochłaniać, ogarniać, kiedy zaczynamy wspominać to, co było i marzyć ponownie o czymś wielkim. Jest to też takie przytulenie wewnętrznego dziecka, a zatem miesiąc listopad będzie takim powrotem do związków w przeszłości, do idealizowania życia, do rozmyślania o swoim dzieciństwie. No być może te nostalgiczne listopadowe dni będą dwójki do tego skłaniały. Pamiętajcie jednak, że jesteście prowadzone dwójeczki, nie schodźcie z raz obranej drogi. Niech ta droga będzie dla Was łaskawa. Niech głębokie, błękitne morze, ten piękny ocean z kart anielskich Wam obmywa wszelkie rany, przynosząc uzdrowienie i ukojenie. Cudownych energii listopadowych Wam życzę i serdecznie pozdrawiam. A teraz zapraszam numerologiczne trójki. Karta wsparcia Doliny Cudów na cały listopad dla numerologicznych trójek to Niespodzianka. Jak się tak dobrze skupimy na tym, co najważniejsze, na takich codziennych obowiązkach, to tutaj się może pojawić pewna niespodzianka. Być może kolejne karty nam rozjaśnią, w jakim kierunku się tej niespodzianki spodziewać, aczkolwiek chyba niespodzianka to nie jest coś, czego <laughs> oczekujemy. I co z góry możemy przewidzieć. O, patrzcie, szczęście w nieszczęściu, dodatkowa karta anielska. To, co wydaje się być problemem w rzeczywistości, jest częścią odpowiedzi na Twoje modlitwy. Zrozumiesz przyczyny swej obecnej sytuacji, gdy wszystko się wyjaśni. I to właśnie może być ta niespodzianka trójki. Ufaj w moc niebiańskiej ochrony i nieskończoną mądrość, a Twoje modlitwy zostaną wysłuchane. Zobaczymy, jak jeszcze energetycznie w kartach tarota będzie wyglądało. No, cierpliwości siódemka denarów będzie wymagała. Czyli trzeba rzeczywiście się skupić na tych codziennych czynnościach, zajęciach, bo siódemka denarów mówi o tym, że najpierw to trzeba ogród pielęgnować, podlewać, zabiegać o niego i cierpliwie patrzeć, kiedy będziemy mogli zebrać owoce tej swojej cierpliwości, tego, co żeśmy posiali. Na pewno czas jest na odpoczynek i na to, żeby nie robić niepotrzebnych planów na przyszłość, żeby się nie zamartwiać, żeby po prostu skorzystać z tej energii, która Was otacza. Energia taka troszeczkę zwolnienia, zamyślenia i takiego oczekiwania być może na tą niespodziankę, którą ta energia. Tych niespodzianek w miesiącu listopadzie, oczywiście pozytywnych, wyczekiwanych, życzę wszystkim trójkom z całego serca i pozdrawiam serdecznie. A teraz zapraszam numerologiczne czwórki. Numerologiczne czwórki, karta wsparcia Doliny Cudów dla Was na miesiąc listopada. Co tam dla Was, czwóreczki?
O proszę. Macie tak zwanego jokera, czyli każda energia jest w zasięgu waszej ręki. No i przy jokerze się pojawiło jeszcze prowadzenie, które mówi: nie schodź z tej drogi, na której jesteś. Droga czwórek. Karta anielska. Karta anielska dla czwórek numerologicznych na listopad to zauważaj znak. Tak, to niebiosa zsyłają ci różne znaki. Na twojej drodze zostawiamy dla ciebie pióra, monety i inne rzeczy, które mają ci przypominać, że cię kochamy i że nigdy nie jesteś sam, droga czwórko. Zobaczymy, jak to energetycznie w tarocie będzie wyglądało. Jeszcze dla czwóreczek. Jeszcze dla czwóreczek. Mamy dwójkę mieczy. Dwójka mieczy, popatrzcie, to są skrzyżowane dwa miecze, ale pani w sumie ma na oczach przepaskę, więc sami się gdzieś uwięziliście. Być może będzie to jakaś niemożność podjęcia decyzji, albo nadmierne rozmyślanie o opcjach. Nie można uszczęśliwić wszystkich. I samemu nie można być szczęśliwy i nie można uszczęśliwić też wszystkich wokół. Nie analizujcie tej sytuacji, w której jesteście obecnie albo będziecie w listopadzie. I nie udawajcie też, że problem nie istnieje. Jeśli pojawi się jakiś problem, trzeba będzie podjąć decyzję, trzeba będzie zastanowić się, co zrobić i najlepiej pokierować się głosem własnego serca. Przy czym przypominam, że macie znaki wokół siebie, a zatem warto się rozglądać, bo być może jakieś podpowiedzi się pojawią i że jesteście w listopadzie prowadzeni. Zatem nie schodźcie z tej drogi. Trzymajcie się wyznaczonego kursu, żeby dojść do celu. Serdecznie Was pozdrawiam, drogie czwóreczki, i do zobaczenia. A teraz zapraszam numerologiczne piątki. Karta wsparcia Doliny Cudów dla numerologicznych piątek na miesiąc listopad. Zobaczymy, co do piąteczek będzie mówiło. Wybór. Zrób to dla siebie. Staniesz przed jakimś wyborem, droga piątko w listopadzie. Pamiętaj, że ty jesteś priorytetem w tym wyborze. Nie rozglądaj się i nie patrz na innych. Pomyśl o sobie.
Karta anielska. Czego pragniesz? Droga piątka. Masz możliwość napisania scenariusza zgodnego ze swymi najgłębszymi pragnieniami. Kiedy wyraźnie określisz już, czego najbardziej pragniesz i poczujesz, że jesteś gotowa i zasługujesz na spełnienie swych marzeń, natychmiast objawią się w Twoim życiu, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. A zatem pomyśl, czego tak naprawdę pragniesz, piąteczko. I wybierz zgodne. Coś, co będzie zgodne z Tobą. Energetycznie, jak w tarocie będzie wyglądało dla piątek. Zobaczmy. No już wyfrunęło wręcz. Rydwan, a zatem sprawy będą działy się bardzo szybko. Jeśli trzeba będzie podjąć jakieś decyzję, jakiś wybór, to trzeba będzie zrobić bardzo szybko, w szybkim tempie, bez nadmiernego analizowania. Na pewno będzie natłok spraw, natłok wszystkiego, co się w Twoim życiu będzie działo, ale oczywiście Twoja determinacja i siła woli będzie Cię wspomagać, będzie Cię prowadzić do celu, który sobie wyznaczysz i który przed sobą postawisz. Rydwan daje też nagrody na koniec Twojej ciężkiej pracy, na koniec wszelkich zabiegów, które wokół jakichś spraw czynisz. A zatem będzie to na pewno tydzień, gdzie, nie tydzień, bo nawet miesiąc, gdzie te nagrody przy sprzyjającym dla Ciebie wyborze będziesz w stanie zauważyć w swoim życiu. I tych nagród na Twojej drodze Ci z całego serca życzę, droga piąteczko, i pozdrawiam Cię serdecznie. A teraz zapraszam numerologiczne. Karta wsparcia Doliny Cudów dla numerologicznych szóstek na miesiąc listopad to asertywność. Nie uważasz, że zaszło to już za daleko, droga szóstko? Postaw na swoim. Podpowiedź jest kart wsparcia dla szósteczek. Zobaczmy. No to już za dużo wypadło. Jak to wygląda w kartach <clears throat> anielskich. W kartach anielskich. Jak to dla Was wygląda, drogie szóstki.
A jeszcze się dobrze przetasować. Już jest. Skup się na służbie. No dla szóstki to nic nowego, ona właściwie całe życie skupiona na służbie innym, a o sobie to rzadko kiedy myśli. Twoja dusza pragnie radośnie służyć skąpana w nieustannym strumieniu błogosławieństw, który zaspokaja wszystkie twoje potrzeby. Zawsze i wszędzie staraj się utrzymać równowagę między dawaniem i przyjmowaniem, droga szósteczko. A zatem skup się na służbie, ale nie dawaj zbyt dużo, bo trzeba być asertywnym, przypominam. Nie uważasz, że to dawanie to już przekracza granice wszelkich twoich możliwości. Może warto zacząć przyjmować, a nie tylko rozdawać. Jak to energetycznie będzie jeszcze wyglądało w tarocie? Zobaczymy. Anielski. No już tak, do Was przyjść. O, jest przestroga dla Was, jest piątka mieczy. Piątka mieczy o tym mówi, o tym, że ktoś tam gdzieś w tle jest nieuczciwy i ma takie wątpliwe motywy działania, więc warto się w listopadzie bacznie rozglądać, czy na pewno tym człowiekiem wejść w jakiś układ, tak, na przykład. Albo na pewno też warto przemyśleć wszystkie swoje wybory, bo nie każdy twój wybór może być bardzo przemyślany. Może czasami pod wpływem emocji podejmiesz jakąś niemądrą decyzję. Więc w listopadzie dwa razy nad każdą decyzją i nad każdym wyborem się szóstko zastanów. Zachowaj równowagę między dawaniem a przyjmowaniem i jeśli zaszło coś za daleko, to bądź asertywna i postaw na swoje. Wszystkiego dobrego na miesiąc listopad Ci życzę z całego serca i serdecznie pozdrawiam. A teraz zapraszam numerologiczne siódemki. Numerologiczne siódemki, karta wsparcia Doliny Cudów dla numerologicznych siódemek to miłość. I wskazówka, że czas zadbać o swoje ciało, droga siódemeczko. Zobaczymy, jak to jeszcze anielskich wygląda. Jak ten listopad dla siódemek będzie.
Twórczy projekt może się pojawić, który mówi, że twoja dusza pragnie wyrażać się twórczo. Podążaj za nami, a natchniemy twe życie artyzmem i kreatywnością. Twórcza ekspresja napełnia cię witalnością i ekscytacją, ponownie rozpalając w tobie pasję życia. Drogie siódemki, będziecie wyrażać się twórczo w listopadzie. Może jakieś nowe pomysły będą wpływały na was. No ciekawe. O, macie jeszcze tutaj. Sama energetyczna podpowiedź od Tarota dla siódemek wypadła. Jest to król denarów. No energia trochę taka zasiedziała, stojąca, niezbyt dynamiczna, ale z tego siedzenia i rozmyślania na pewno przyjdą pieniądze. Tak krótko mówiąc, drogie siódemki. Na pewno jest to też czas dla ciebie takiego ogromnego sukcesu, więc jeżeli ten twórczy projekt w twojej głowie gdzieś tkwił i teraz się pojawi, to może on się spodobać innym. Możesz poczuć finansowe bezpieczeństwo, a wręcz chciałabym powiedzieć, że dostatek. Wszystko, czego się dotkniesz, może zamienić się w złoto, bo król denarów właśnie taki energię przepowiada. Na pewno może być wokół ciebie osoba, która wesprze cię w jakiś sposób, czy to będzie szef, czy małżonek, czy partner. A jeśli takiej nie ma i pracujesz, to być może ta osoba, dla której pracujesz. No już tutaj wspomniałam o szefie. A wszystko w listopadzie powinno pięknie i z miłością się układać, a jeśli czujesz taką potrzebę, to zadbaj o swoje ciało, droga siódemeczko. Cudownego listopada, cudownego dotyku Midasa w twoim życiu życzę ci z całego serca, droga siódemko, i pozdrawiam cię serdecznie. A teraz zapraszam numerologiczne ósemki. Numerologiczne ósemeczki. Karta wsparcia Doliny Cudów dla Was na najbliższy czas. To, no macie Jokera, czyli wszystko jest możliwe pod warunkiem, że będziecie cierpliwi i dacie sobie na wszystko więcej czasu w listopadzie. Karta anielska dla ósemek numerologicznych na listopad to zabawa.
Ukochany, nastał czas, by na chwilę odłożyć pracę na bok. No to nawet ta cierpliwość tutaj się pojawiła, więc niekoniecznie skupmy się na pracy. Nie martw się, dopilnujemy, żeby wszystkie twoje zobowiązania zostały wypełnione. Zabawa, wesołość i śmiech dodają ci wigoru, więc wrócisz do pracy ze świeżym spojrzeniem i wzmożoną energią. A zatem nie martw się. Wszystko będzie dobrze. Możesz się rozluźnić w listopadzie. Jak to energetycznie jeszcze w tarocie będzie wyglądało. Zobaczymy. No to piękna karta, która mówi, że warto być cierpliwym, warto się rozluźnić, bo wokół ciebie są bardzo dobre energie, magia jest obecna w twoim życiu i wszystko, czego pragniesz, może się ziścić. I wszystko, w co uwierzysz, pojawi się w twoim życiu i zacznie się wizualizować w realności. Masz wszelkie narzędzia już w sobie i możesz z nich teraz korzystać. I ta piękna karta na pewno zapowiada cudowny miesiąc. Miesiąc, kiedy będziesz cierpliwa, ósemko, dasz sobie więcej czasu. Miesiąc, w którym się rozluźnisz, ale też miesiąc, w którym poczujesz magię. Magię tego świata, który cię otacza i tego, że on ci będzie po prostu najzwyczajniej w świecie sprzyjał. Wszystkiego dobrego, ósemeczki. Pozdrawiam serdecznie. A teraz zapraszam numerologiczne dziewiątki. Numerologiczne dziewiątki, karta wsparcia Doliny Cudów dla Was na miesiąc listopad. O, cierpliwość. Tak jak i ósemki, tak i dziewiątki mają cierpliwość. Daj sobie więcej czasu, dziewiątko. Być może ta cierpliwość będzie Wam potrzebna. Szczęście w nieszczęściu macie jeszcze, drogie dziewiąteczki, które mówi to, co wydaje się być problemem rzeczywistości, jest częścią odpowiedzi na Twoje modlitwy. Zrozumiesz przyczyny swojej obecnej sytuacji, gdy wszystko się wyjaśni. Ufaj w moc niebiańskiej ochrony i nieskończoną mądrość, a Twoje modlitwy zostaną wysłuchane.
Najzwyczajniej w świecie. Jeśli jest coś problematycznego w waszym życiu, to się może okazać, że prowadzi to was do zupełnie nowych rejonów i to o wiele szczęśliwszych niż jesteście w stanie sobie wyobrazić. Jak to energetycznie w tarocie będzie wyglądało dla dziewiątek. Mamy tutaj asa kielichów. Patrzcie. Młodziusieńki, pełen uczuć, emocji, który to kielich pełen właśnie tych emocji Wam oferuje, drogie dziewiąteczki. Być może się pojawi tu jakiś romantyczny związek, może jakaś głęboka przyjaźń na horyzoncie, ale na pewno jakieś nowe, piękne doświadczenia emocjonalne. A być może, kiedy dasz sobie więcej czasu i ta cierpliwość zagości, to z tej cierpliwości urodzi się coś zupełnie nowego. A może to być również takie prawdziwe oświecenie duchowe, które się pojawi w waszym życiu. Być może na to dość długo czekaliście. I listopad będzie takim miesiącem, kiedy te zdolności do znajdywania tych energii, o które warto zawalczyć, pojawi się w waszym życiu. Jest to też zapowiedź jakiejś wiadomości, być może jakiegoś listu miłosnego, być może czegoś nowego, na co od dawna czekacie. Nowe, młode już jest w drodze do was. Być może będzie to to szczęście w nieszczęściu, które teraz dla was się wydaje niełatwe, a będzie zupełnie nową energią, na którą od dawna czekaliście. I takich nowych, cudownych, emocjonalnych energii w miesiącu listopadzie życzę Wam z całego serca i serdecznie wszystkie dziewiątki pozdrawiam. Do zobaczenia.